Witamy na kanale Kotwica Rodzica. Dzisiaj będziemy poruszać duchowy temat, a mianowicie o przekazywaniu wiary naszym dzieciom.
Nasze dzieci od urodzenia korzystają z naszej wiary do mniej więcej 12-13 roku życia, kiedy jeśli są w domu rodziców wierzących, gdzie Jezus jest na pierwszym miejscu, same muszą już podjąć taką decyzję. Natomiast ten okres wcześniejszy to jest właśnie czas dany rodzicom na budowanie wiary naszych dzieci. No, to się wdraża bardzo mocno w ich pamięci i wiele z tych rzeczy pozostaje na długie lata. Oczywiście wiarę przekazujemy na co dzień w tym wszystkim, co robimy, w jaki sposób się zachowujemy, jak reagujemy na siebie, czy wtedy, kiedy mamy problemy, na przykład zaczynamy się modlić, kiedy po prostu Boga prosimy o rozwiązanie, kiedy ten Bóg wypełnia całe nasze życie, dzieci się tego uczą.
Jest obecny po prostu cały czas w różnych dziedzinach.
Jest obecny cały czas i dzieci to wiedzą. Ale jednym ze sposobów jest także uczenie dzieci, czytanie im historii biblijnych.
Tak. Żeby uczyć dzieci, sami musimy mieć, że tak powiem, właściwy obraz Boga. Jeżeli postrzegamy Pana Boga jako policjanta, który tylko nas pilnuje, żeby nie przekraczać pewnych zakazów, albo postrzegamy Go jako postać siedzącą gdzieś tam daleko na niebie, na chmurce, kogoś, kto nie jest zainteresowany naszym życiem, no to wiadomo, że taki obraz będziemy przekazywać naszym dzieciom. A prawdziwy, realistyczny obraz Boga jest taki, że jest On osobą, która jest zaangażowana w nasze życie, która bardzo nas kocha, która jest realna, która poświęciła i oddała za nas swoje życie, żebyśmy my mogli być zbawieni.
Która jest realna.
Bóg przygotował dla nas miejsce w niebie. I to wszystko jest prawdą. Natomiast też jest prawdą, że Pan Bóg jest bardzo potężny, że ma ogromną moc, że jest konsekwentny, że dotrzymuje swoich obietnic. I pokażmy dzieciom właściwy obraz Boga. To jest bardzo realny, potężny i mocny Bóg.
Bóg, który także stanowi jakieś przeciwieństwa, tak? Bo jest barankiem, jest tym małym Jezusem, który narodził się w bardzo trudnych warunkach, a jednocześnie jest lwem Judy, jest zwycięzcą. Jest tym, który po prostu zwycięża na każdym kroku. Jeśli my mamy co do tego przekonanie, będą je miały także nasze dzieci.
Uczmy dzieci, że Bóg jest obecny w całym naszym życiu, że jest obecny, kiedy jesteśmy w domu, kiedy wychodzimy na zewnątrz, kiedy podróżujemy, kiedy śpimy, kiedy czuwamy, że jest On cały czas i jest Bogiem bliskim. I żeby uczyć dzieci wiary, bardzo pomocna jest Biblia.
Słowo Boże, natomiast wiemy, że Stary Testament i częściowo Nowy Testament są takimi dosyć trudnymi tekstami dla dzieci. Dlatego różne wydawnictwa przychodzą nam z pomocą i dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć o kilku Bibliach dla dzieci, chociaż na rynku tak naprawdę jest ich bardzo dużo i nie musicie korzystać z tych, które my Wam dzisiaj pokażemy.
Bardzo dużo, tak, dokładnie.
Możecie skorzystać z dowolnych Biblii. Zwróćcie tylko uwagę, czy są dobrze napisane, czy są zgodne z oryginałem, czyli ze Słowem Bożym, z Pismem Świętym. I może zaczniemy, nie wiem, od którejś z tych książek.
Mamy przykład takiej książki pod tytułem Królewny z Biblii. No wiadomo, że okładka sama wskazuje już i tytuł, że chętniej do niej zajrzą dziewczynki, co nie oznacza, że mają słuchać jej tylko dziewczynki. I jest tutaj zawartych wiele postaci żeńskich, natomiast ja przytoczę krótko historię Noemi i Rut. Zapewne wielu z Was wie, że Noemi wyszła ze swojego kraju wraz z mężem, gdzie osiedlili się. Tam niestety jej mąż zmarł, dorośli synowie także zmarli i ona pozostała tylko ze swoimi synowymi. I postanowiła, że już tam nie ma co robić. No, sytuacja kobiet wtedy była dużo trudniejsza, kiedy były wdowami. I chciała wrócić do swojego rodzimego kraju. I bardzo przekonywała synowe, aby zostały tam, skąd one pochodzą. I udało jej się przekonać jedną, Orpę, natomiast Noemi absolutnie nie chciała tego zrobić i mówiła, że będzie z nią. Wypowiedziała nawet takie zdanie: gdzie ty pójdziesz, tam ja pójdę, gdzie ty zamieszkasz, tam ja zamieszkam. Twój naród będzie moim narodem, a twój Bóg będzie moim Bogiem. I dlaczego o tym mówimy? Ponieważ wykazała się ogromną odwagą. Przecież ona tego narodu nie znała, nie znała tego kraju. Tak naprawdę nie bardzo znała kulturę. I znalazła się w obcym kraju, ale poszła tam z nią, były bardzo biedne, miały bardzo trudne chwile do przeżycia, natomiast Bóg jej pobłogosławił, tak? Czyli ta śmiałość wyzwala łaskę. Okazało się, że ta przyszłość dla nich była bardzo, bardzo pomyślna.
Inną historią jest historia Estery z tej samej książki, z tej samej książki Królewny z Biblii. Estera naprawdę została królową na dworze, chociaż była Żydówką po prostu. Nie miała swojej własnej rodziny, wychowywał ją Mardocheusz. I był taki moment, że musiała zaryzykować swoje własne życie, pójść do króla i wstawić się za swoim narodem. Groziła jej za to śmierć, bo jeśli ktoś nie był wezwany przed oblicze króla, to nie bardzo mógł po prostu tak sobie do niego przyjść. A Estera zgodziła się to zrobić i odważnie poszła, chociaż miała dużo wątpliwości, natomiast też słuchała swojego opiekuna, swojego stryja, który się nią zajmował od lat dzieciństwa.
I zgodziła się, poszła. I Bóg bardzo pobłogosławił, uratował cały naród przed zagładą. I to, że ta historia skończyła się dobrze, zawdzięczamy jej odwadze. Cały naród izraelski świętuje tak zwane święto Purim. I to święto właśnie mówi o tym, że był taki moment, kiedy narodowi izraelskiemu groziła zagłada, a Estera zdecydowała się uratować ich przez to właśnie, że poszła wtedy do króla wstawić się za swoim narodem. Wszystkie dziewczynki w Izraelu przebierają się wtedy za królowę Esterę i świętują co roku to święto, żeby właśnie wyrazić Bogu wdzięczność, że znajdują się osoby, które w pewnym momencie zrobią właściwą rzecz, potrafią przełamać swoje lęki i są odważne i wierne Bogu. I tego właśnie na podstawie tych historii, tych dzielnych kobiet możemy pokazywać naszym dzieciom, możemy uczyć nasze dzieci, że odwaga, że wiara, że wierność to są te wartości, które Bóg bardzo docenia,
Kolejną postacią, tym razem męską, jest Noe. Ta historia zazwyczaj jest dobrze znana, ale bardzo jest to cenne, aby tę historię także naszym dzieciom przekazać. Wiadomo, że dotyczyła ona właśnie budowy arki. Natomiast właśnie w takich książeczkach najczęściej mamy te rysunki, tutaj jak trwała budowa, jak to wyglądało i się wydaje, no znalazł się taki Noe, wybudował arkę, wziął zwierzęta, o co tam chodziło. Wiemy, że on tę arkę budował około 100 lat. Był przez ludzi wyśmiewany, ponieważ teren, na którym to budował, to był teren pustynny. Tam się nikt nie spodziewał żadnej wody. A on od Boga wiedział, że będzie potop i on w to wierzył, a poza nim naprawdę nie wierzył nikt. I to jest kolejna sytuacja, jak w przypadku Estery, że zagrażało istnienie narodu izraelskiego, gdyby nie taki Noe. I ten potop się oczywiście zjawił, tak? Całą swoją rodzinę, chyba 3 pokolenia, tak? Zapakował tam i wszelkie zwierzęta i udało się ich uratować i jakby od jego rodziny kolejne pokolenia się rozwinęły, pozostali ludzie zginęli, dlatego że no, ich wiara nie okazała się tak duża. To jest bardzo cenne. Myślę, że i odwaga, i gotowość do poświęcenia, i wiara. To są kolejne cechy, które tutaj widzimy.
które ta historia pokazuje.
Tak.
Wyobraźmy sobie, Noe przez tyle lat jest wyśmiewany, jest nieakceptowany, a jednak ma poczucie własnej wartości, bo kocha Boga, Bóg mu objawia pewne rzeczy i Noe jest bardzo wierny w tym. Czy my możemy uczyć nasze dzieci też naśladowania takiej postawy, zaufania do Pana Boga, że jeśli rozwiązania nie widzimy już dzisiaj, jeżeli wszystkie okoliczności wokół wydają się być inne, a my mamy w sercu przekonanie, że Pan Bóg coś do nas powiedział, To bądźmy temu wierni. I myślę, że dzieci bardzo są wierne też w takim rozumieniu tych duchowych spraw. I tutaj moim zdaniem nie ma się czego bać, że czegoś nie zrozumieją. Tylko uczyć je tego i pokazywać, jak wyglądały te historie biblijne, bo one są spisane pod wpływem Ducha Świętego i to są historie, które wydarzyły się naprawdę.
I zobaczcie jeszcze, że jak trudny był to czas na budowanie tak olbrzymiej arki. My kiedyś, będąc na naszym obozie, żeśmy sobie odmierzali, ponieważ w Biblii są zapisane wymiary tej olbrzymiej łodzi, a przecież oni nie mieli takich sprzętów jak my obecnie. To było w ogóle ekstremalny wyczyn coś takiego zbudować, a pomimo wszystko on to zrobił.
Jeszcze inną historią, którą można przeczytać na przykład w tej książce, nawet na okładce tutaj jest narysowany Dawid. Dawid to jest kolejna postać, która była przyjacielem Boga. Dawid, cała jego historia jest dosyć długa i opisanych jest wiele jego doświadczeń życiowych. Natomiast ta jedna historia, na którą bym chciała zwrócić uwagę i która jest taka znamienna i opisywana w wielu książkach dla dzieci i młodzieży, to jest walka Dawida z Goliatem. Goliat to był taki potężny Filistyn, który urągał wojsku Bożemu, czyli urągał Izraelitom i naśmiewał się z nich i poniżał ich. I wychodził codziennie na pole walki i lżył Izraelitów. I znalazł się jeden Dawid, który był odważny pokonać tego olbrzyma. Bez zbroi poszedł do walki i rzeczywiście Pan Bóg dał mu tak dobry pomysł i tak dużą odwagę i siłę, że Dawid z procy wystrzelił w kierunku Goliata, trafił go w głowę i Goliat się przewrócił i można było go dobić. Więc ta historia Dawida to też jedna z moich ulubionych historii i chyba jedna z ulubionych historii dzieci. Kiedy widzimy jakieś przeciwności, które wydają się ogromną górą, wielkim Goliatem, to dobry pomysł, bycie blisko Boga, znalezienie właściwego rozwiązania jest tym, co daje nam zwycięstwo. I kiedy dziecko czasem jest zniechęcone, kiedy nie widzimy, właśnie nie widzi rozwiązania jakiejś sytuacji, módlmy się z nim o serce Dawida, żeby dziecko mogło zobaczyć, że wierność Bogu, słuchanie Boga i walczenie w imię Pana daje zwycięstwo w różnych przeciwnościach.
Bo to jest kolejna sytuacja, która po ludzku na to patrząc jest wręcz nierealna do rozwiązania takiego, jakie Bóg przedstawił Dawidowi. Ale ta jego wiara była większa i właśnie w ten sposób możemy dziecku przekazać, że skoro Bóg mówi, to Bóg nas nie oszukuje, pomimo że nasze zmysły, nasz ludzki umysł mówi nam coś innego.
Mamy tutaj jeszcze inne książki.
Może to jest taka ogromna książka, Biblijne historie.
Tak.
Jezus spotyka ludzi. Te historie, o których mówiliśmy do tej pory, to są historie z Starego Testamentu. Natomiast tutaj mamy już Nowy Testament.
Ale ta książka ma też pierwszą część ze Starego Testamentu. Można to wszystko na Psalm 18 znaleźć.
No oczywiście najważniejszą postacią z Nowego Testamentu jest Pan Jezus. Z tego, jak Pan Jezus, z tych wydarzeń, które są opisane w Biblii, jak Pan Jezus chodził po ziemi, też możemy się bardzo dużo nauczyć i też możemy pewne rzeczy tłumaczyć dzieciom. Dzieci lubią zapamiętywać historie, w które angażują się emocjonalnie. Więc znalezienie dobrych historii o Jezusie, o Dawidzie, właśnie o Noem, o Esterze, pozwoli nam zaangażować dziecko emocjonalnie w tę historię i ono będzie je przeżywało i będzie o nich długo pamiętało, a przy okazji będzie to budować ich wiarę w Boga. Są to historie prawdziwe i są to historie, kiedy Bóg okazał swoją wielką moc w tym, żeby przełamać, żeby dodać siły, żeby być zwycięzcą w różnych trudnościach.
I pamiętajcie też przy okazji, aby nie używać takiego wyrażenia jak bajki, bajka o Jezusie, czy bajka właśnie o jakichś postaciach biblijnych, bo tak jak Kasia powiedziała, to są historie prawdziwe, to nie są żadne bajki.
Biblii dla dzieci jest bardzo dużo. Możemy sobie wybrać Biblię dla odpowiedniego wieku. I na przykład tutaj mamy jeszcze taką w ogóle malutką, Moja ukochana Biblia. I te historyjki w tej Biblii są bardzo króciutkie. Wydawnictwo Vocatio ma jeszcze taką Biblię, która jest, <laughs> opiera się głównie na obrazkach, są w niej pojedyncze słowa. Ale moje dzieci, ich z tego co wiem, Marta, twoje też uwielbiały słuchać tych historii, jak nawet rodzice opowiadali własnymi słowami, opierając się właśnie o obrazki, które są tam narysowane w tej Biblii.
Tak. Bo takie dwu-, trzylatki najbardziej lubią te strony obracać.
Historie.
Jeżeli tam było jedno zdanie, to zanim dziecko ją przewróciło, to rodzic już zdążył to odczytać.
Mhm.
Więc można było w ten sposób współpracować.
Moje dzieci też trochę literek się uczyły na tej Biblii, bo tam są bardzo proste zdania, które można przeczytać w zasadzie bardzo łatwo, więc to dawało im satysfakcję, że one umieją, że potrafią to przeczytać. Dla starszych dzieci też mamy bardzo dużo historii biblijnych, różnych książek i w zależności od tego, ile tekstu jest w stanie dziecko przeczytać, tyle takie książki dopasowywujmy do niego.
Kilka lat temu, nie pamiętam wydawnictwa, wydało ono bardzo grubą Biblię w takiej czarnej obwolucie z białym napisem. <clears throat> To było wydanie komiksowe.
I moja córka, no nie wiem, wtedy jeszcze niespełna 10-letnia, bardzo się nią zainteresowała. Wiem, że dla wielu dzieci, które właśnie miały problem z czytaniem, tam są drukowane litery, było to pomocne, a tekst właśnie krótki. I okazało się, że na jednym ze spotkań po prostu jedna z prowadzących zadała pytanie a propos jakiejś historii biblijnej, mówi, no to zacznijmy od najmłodszych. Ja sobie myślę, no pewnie nie da rady, tak? Się okazało, że ona przeczytała ją od deski do deski i doskonale tę historię znała, więc jakby to też pomogło. To jest, to tak jak Asia powiedziała, to wszystko musi być adekwatne do wieku, do zainteresowań dziecka, w jaki sposób ono się rozwija. No po prostu jak jesteśmy blisko z nimi, to to wiemy.
Muszę się przyznać szczerze, że dla mnie, jako dorosłej osoby, która uczyła się historii biblijnych z prawdziwego, oryginalnego Słowa Bożego, takie książki też były pomocne, dlatego mi w pewien sposób porządkowały <laughs> pewne rzeczy, układały chronologicznie, więc tak naprawdę dorośli też mogą skorzystać z czytania dzieciom tych historii biblijnych, dlatego że mogą się z nich też dużo nauczyć.
I oczywiście przyjdzie czas na to, żeby nasze dzieci zaczęły czytać oryginalną Biblię, ale to inny temat i o tym będzie następny odcinek.
Tak. Dziękujemy Wam dzisiaj za to, że jesteście. Zapraszamy Was do kolejnych odcinków. Lajkujcie, subskrybujcie
Udostępniajcie i piszcie komentarze.
i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.